Marek Durmała, dzień dobry, zapraszam Państwa na program Nie Tak, a dziś i moim Państwa gościem Grzegorz Puda, poseł Prawa i Sprawiedliwości i co istotne dla naszej rozmowy, były minister funduszy i polityki regionalnej w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, w rządzie Mateusza Morawieckiego. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa wszystkich telewidzów.
Nie może być inaczej. To kolejny dzień, kiedy dowiadujemy się, w jaki sposób przedsiębiorcy mogli uzyskiwać pieniądze na poszerzenie działalności gospodarczej. Sprawa budzi ogromne emocje, bo w tle pojawiają się jachty, kluby swingerskie, czy chociażby niesamowite rzeczy w punktach gastronomicznych, takich jak kebaby. Polacy pytają, w jaki sposób w takim razie pieniądze, które są pożyczone, bo to pieniądze z Unii Europejskiej, ale bezpośrednio nasze pieniądze podatników, które tam trafiają, żeby mogły do nas wrócić, a będą spłacane do blisko dwa tysiące pięćdziesiątego roku, są wydawane i na jakich zasadach. I o tym chcę porozmawiać z moim Państwa gościem. Panie pośle, zacznijmy w takim razie od szybkiego nie tak. Czy Pana zdaniem ta afera K P O to będzie koniec rządu Donalda Tuska? Nie lub tak?
Niestety nie.
Czy pan czuje się też winny? Bo słyszałem głosy konfederatów, którzy mówią, że za tą aferą w tym samym stopniu stoi Platforma Obywatelska, co wcześniejszy rząd Prawa i Sprawiedliwości. Czuje się pan winny, nie lub tak?
Absolutnie nie.
Idąc dalej, kolejny wątek polityczny. Czy pana zdaniem pomiędzy małym pałacem, czyli kancelarią e, premiera, a dużym pałacem, e, czyli prezydentem, będzie iskrzyło? Nie lub tak?
Nie.
Czy wizyta Karola Nawrockiego w Białym Domu pokazuje, że to on będzie numerem jeden w polityce zagranicznej?
Tak.
I na koniec w Zabrzu druga tura bez kandydata Prawa i Sprawiedliwości. Czuje pan, że w samorządach jednak Prawo i Sprawiedliwość nie tak mocne, jak mogłoby się wydawać. Ja przypomnę, Zabrze odwiedził sam prezes Jarosław Kaczyński. A zatem jak to z waszą siłą w samorządach?
Jakie jest pytanie?
Pytanie brzmi, czy czuje pan, że Prawo i Sprawiedliwość nie odzyskało jeszcze mocy w samorządach? Nie lub tak?
Nie.
Dziękuję bardzo. Już za moment dogrywka. Wracamy do rozmowy z moim państwa gościem. Warto zostać z nami.
Przypomnę, Grzegorz Puda, poseł Prawa i Sprawiedliwości, moim Państwa gościem i co istotne, były minister Funduszy Polityki Regionalnej w rządzie Mateusza Morawieckiego. Panie ministrze, zajmował się pan funduszami, zna pan całe, cały mechanizm, wszystkie procedury. Z czym mamy w tym przypadku do czynienia? Bo to jest kolejny dzień, kiedy no, Polacy chwytają się za głowę.
No to jest bardzo ciekawa sytuacja, w której mamy do czynienia wielopłaszczyznową rozgrywkę. Mówię o wielopłaszczyznowej w kontekście politycznej, ale i merytorycznej. Doskonale Państwo już wiedzą o tym, że Fundusz Horeka miał wspierać przedsiębiorców po kowidzie. Chodziło głównie o to, aby wesprzeć tych przedsiębiorców, którzy w trakcie kowida mieli duże problemy finansowe, no i właściwie z tego powodu najczęściej ucierpiały właśnie restauracje, hotele, gastronomia, catering. I ten fundusz miał przeciwdziałać skutkom tego, co działo się w trakcie kowida. Z drugiej strony mamy do czynienia z sytuacją, w którą odpowiedzialnością obarczają się wzajemnie koalicjanci. Mówię tutaj o tym ministrze, który jest odpowiedzialny za cały resort, czyli o pani minister Pełczyńskiej i jej zastępcy, który odpowiada bezpośrednio za nadzór nad Horeką. To wszystko pokazuje, że tak, po pierwsze ten rząd nie ma takiej jednej linii skutecznej wizji naszego państwa, nie ma również ekspertów, którzy w danym momencie, jeżeli coś złego się dzieje, podjęliby działania na wystarczającym stopniu, aby przeciwdziałać. Ja nie mówię o tym, co się dzieje teraz, ale aby przeciwdziałać tego typu działaniom. A z drugiej strony widać, że wewnętrznie w tej koalicji, która w tej chwili rządzi naszym państwem, jest bardzo niedobrze i ta odpowiedzialność, która powinna być bezpośrednio usytuowana tam, kto, gdzie kto podejmował decyzję, no niestety próbuje być rozmywana przez koalicjantów i to jest taka walka jednego z drugim, kto w tej sytuacji odpowiada. Pan redaktor mnie zapytał o to, czy czuję się winny jako minister rządów Prawa i Sprawiedliwości. Otóż nie, ponieważ no niestety, kiedy odchodziliśmy, nie zdążyliśmy przygotować tego, co jest bardzo istotne w tych programach, a mówię o tych regułach gry, o tych normalnych, jak gdyby, powiedzmy sobie, barierach, odkąd dokąd można te środki pozyskiwać, dla kiego, dla kogo one będą. I w związku z tym mówię, że nie, ponieważ no rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość te środki finansowe, jeżeli chodzi o cały krajowy, o cały krajowy plan odbudowy, tak, podpisywało, natomiast szczegóły jego wydatkowania, wykorzystania w Polsce, no niestety, mówię tutaj z całą odpowiedzialnością, ale robiła już Platforma Obywatelska i z tego powodu przez Platformę, przez rząd Platformy i Koalicji Obywatelskiej mamy do czynienia z taką sytuacją.
Pani Pełczyńska-Nałęcz, czyli ta, która zawiaduje ministerstwem, gdzie wcześniej pan rządził, mówi krótko, to są jakieś tam mikro niedopatrzenia, kontrole trwają. Miesiąc temu została zwolniona szefowa PARP-u, który, że tak powiem, te mechanizmy, które wyszły z ministerstwa, realizował. Ale wiemy też i dowiadujemy się, że jeżeli chodzi o te kryteria, o których pan wspomniał, czyli te zasady gry, one zostały poluzowane. Niech pan powie, dlaczego? Czy przypadkiem nie miało to na przykład w związku z tym, że zbliżały się wybory prezydenckie, czy chodziło o to, żeby rozdysponować te środki jak najszybciej?
Znaczy, no raczej to drugie, panie redaktorze. Otóż pani minister, podejrzewam, no przecież ja już nie mam wewnętrznej wiedzy, ale znając się na środkach europejskich, pani minister stanęła przed wyborem. Ten wybór polegał na tym, że albo wykorzystamy te środki europejskie w Polsce, albo będzie duże zagrożenie z tym, że nie zdążą wykorzystać tych środków finansowych. Ja znam bardzo wielu dyrektorów w tym ministerstwie, to są bardzo dobrzy eksperci i na pewno nie obarczałbym tej, tej, tą, tym problemem jak gdyby bezpośrednio tego szczebla niższego, bo to pani minister, pan minister podejmowali decyzje w tym obszarze i podjęli decyzję, w której przedsiębiorcy, bo te środki finansowe były skierowane do przedsiębiorców, mieli ułatwione zadanie w pozyskaniu środków europejskich. No i dotąd byłoby dobrze, ale jak się to skończyło, to państwo od kilku dni doskonale widzicie. Otóż przedsiębiorcy, mając możliwości, skorzystali z tych możliwości w taki sposób, że niektórzy wzięli jachty do czarteru, bo podejrzewam, że uzasadnieniem były jachty w czarter, czyli dywersyfikowali swoją działalność niby w ten sposób, że będą je wynajmować. Inni wzięli tam jakieś kursy brydża na przykład. No to wszystko pokazuje, że jednak mamy do czynienia z takim absolutnym, jak gdyby absurdalnym wręcz działaniem. I jeszcze raz powiem, tym razem będę stał po stronie przedsiębiorców. Oni skorzystali, oni skorzystali z możliwości, którą im dał ten rząd.
Tu pana dopytam, panie ministrze, w takim razie, czy, czy pan będzie stał po stronie przedsiębiorcy, który jest właścicielem klubu swingerskiego i wziął pieniądze na działalność metalurgiczną i wniosek przeszedł?
Nie, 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 nie. Absolutnie.
Czy można go w jakikolwiek sposób winić?
Nie, nie. Że, żeby, żeby była jasność, ja nie stoję przeci-, prze, prze, za tymi przedsiębiorcami, którzy nadużywali tych środków, żeby była pełna jasność, bo to chciałem sprostować od razu, żeby nie było właśnie takich pytań, jak pan redaktor zadaża, zadaje. Mi chodzi o to, że hmm, kryteria określa rząd, kryteria określa ministerstwo, a więc przedsiębiorcy skrupulatnie z tych kryteriów e, skorzystali. Co innego jest, jeżeli chodzi o odpowiedzialność, no bo w tej chwili przerzucamy się odpowiedzialnością. Tutaj pani minister mówi, że odpowiedzialni za to są ci, którzy oceniali te wnioski, czyli w większości to są agencje rozwoju regionalnego. Agencje rozwoju regionalnego, gdyby tak było, to oceniały te wnioski indywidualnie, ale cały problem dotyczy tego, czy te wnioski, które zostały złożone przez tych przedsiębiorców, zostały ocenione zgodnie z prawem. Bo jeżeli były takie reguły, że dawały możliwości prawne w naszym kraju do tego, żeby ktoś ten jacht zakupił, no to przepraszam, ale odpowiedzialność spoczywa i polityczna, i merytoryczna na tym, kto te reguły ustalał, na tym, kto pozwolił przedsiębiorcom na tego typu wykorzystanie środków europejskich i co do tego nie ma żadnych wątpliwości.
Pytam o to dlatego, panie ministrze, bo to jest bardzo istotne, że premier polskiego rządu Donald Tusk powiedział, że jeżeli coś było głupie albo nieetyczne, albo budziło wątpliwości, to będzie domagał się tego, żeby ci przedsiębiorcy zwracali te pieniądze. Ale jaka ich wina, skoro yy, wniosek przeszedł?
No więc właśnie dla, dlatego, bo może pan redaktor mnie źle zrozumiał, ja absolutnie nie będę popierał działalności czegoś takiego jak kluby swingersów, czy tam dodatkowe finansowanie. <laughs> Natomiast, szanowni państwo, jeżeli reguły były takie, harmonogramy były takie, że przedsiębiorcy mogli wykorzystywać potencjał tych środków po to, żeby z nich skorzystać, żeby zdywersyfikować, no to trzeba zadać pytanie, to dlaczego wcześniej, skoro mamy już wiedzę, bo pani była prezes PARP-u poinformowała oficjalnie, że ministerstwo miało tą wiedzę, że wiedzieli o tym, że do takich tak zwanych inwestycji, tak zwanych mówię, ponieważ w dużej, dużym stopniu to będą zapewne nadużycia, jak nie w tym, to w innym obszarze. Jeżeli miało ministerstwo taką wiedzę, dlaczego wcześniej nie zareagowało, dlaczego dopiero teraz to wypłynęło? No i tu wracam znowu z moim te, z moją tezą, że jest to jednak duża rozgrywka polityczna pomiędzy koalicjantami. I jeszcze jedna sprawa, na którą warto zwrócić uwagę. Otóż to jest tylko część całego problemu, ponieważ w tej chwili no, wielu internautów, wielu z Państwa sięga do internetu, tam przegląda, jak to w Polsce, czy ten kolega, czy ta koleżanka, która prowadzi hotel, restaurację czy catering, dostali to dofinansowanie, czy nie. To jest część problemu, ale druga część problemu jest taka, że okres trwałości tych programów bardzo często będzie wynosił jeden rok. Czyli możliwe jest, że część tych przedsiębiorców, którzy pozyskała te pieniądze na zakup jakiejś tam e, infrastruktury, o ile to jest infrastruktura, lub na przykład jachtu, będą mogli to spieniężyć w ciągu jednego roku, po upływie jednego, nie w ciągu, po upływie jednego roku. I tu, no ja mam wiele pytań co do tego, czy rzeczywiście w ogóle te biznesy będą kwitły, czy to w ogóle miało sens, no bo jeżeli będą mogły w ciągu jednego roku sfinansować te zakupy, to przecież wiemy doskonale, że ta pandemia, która była, to sama pandemia trwała i trwa w kontekście takim, że te wirusy, bakterie, COVID dalej wśród nas istnieje, tak? No więc po co komuś budować program, który ma się zakończyć po jednym roku? No chyba tylko po to, żeby te obszary finansować.
Panie ministrze, pan tutaj stawia dużą wątpliwość i jest dyplomatą, ale w miniony weekend dowiedzieliśmy się o tym, że blisko rok czasu w związku z tymi warunkami, w związku z tym całym programem i tymi pieniędzmi, które były w bardzo łatwy sposób, tak mi się przynajmniej wydaje, na wyciągnięcie ręki, bo były poluzowane te kryteria, była normalna giełda w internecie, gdzie dopytywano, gdzie można od kogoś przejąć biznes, żeby wyciągnąć te pieniądze. Takie sugestie możemy znaleźć w internecie i to nie pachnie dobrze.
No nie pachnie dobrze, bo jest to, mówiąc językiem młodzieżowym, to jest obciach nie tylko dla tych, którzy sprytnie te środki pozyskali, ale przede wszystkim dla rządu, który nie zdaje sobie sprawy z tego, w jaki sposób przedsiębiorczość w Polsce funkcjonuje. No bo jeżeli była giełda, jeżeli można było na portalach internetowych odnaleźć ogłoszenia, które dzisiaj już są pokazywane, dotyczące sprzedaży spółek, które spełniają warunki do tego, aby móc wyciągnąć pieniądze unijne z Ministerstwa Funduszy czy z pośredników, tak? No to jednak okazuje się, że ten system był bardzo nieszczelny, bo ktoś zapomniał o tym, że należy przede wszystkim patrzeć na każdą złotówkę czy na każde euro z dwóch stron właśnie po to, żeby wykorzystać go w kierunku, który miał być wykorzystany, a więc rozwoju naszego kraju i zabezpieczenia szeroko rozumianych przedsiębiorców przed skutkami tego kryzysu.
Czy pan słyszał ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, pana Żurka, że odezwał się i powiedział, zweryfikujemy tutaj wszelkie wątpliwości, na razie wiemy, że kontrola jest z ministerstwa. I co więcej, czym to się może skończyć tak naprawdę dla wszystkich tych programów unijnych? Wiemy o tym, że zainteresowała się tym Europejska Prokuratura i Komisja Europejska.
No może się to skończyć bardzo źle przede wszystkim dla beneficjentów. Mówię o tych uczciwych, ponieważ znając życie, ministerstwo w momencie, w którym podejmuje taką kontrolę, będzie musiało również wymyśleć sposób zabezpieczenia pozostałych projektów, a to może oznaczać, że ci uczciwi beneficjenci, którzy rzeczywiście, no bo mam nadzieję, że tacy byli w tym programie jednak, ale chcieli wykorzystać te środki finansowe w tym kierunku, do którego one miały służyć, tak, mogą spodziewać się wstrzymania finansowania, wstrzymania wypłaty tych środków, a być może nawet zobaczymy, jeżeli będzie większa skala, no zobaczymy, w jaki sposób państwo polskie będzie chciało rozwiązać. Ostatecznością takiej sytuacji jest również niewypłata tych środków, później chodzi się po sądach jako przedsiębiorcy, no i od Skarbu Państwa będzie można uzyskać no, wynagrodzenie czy to odszkodowanie za taką sytuację. Mam nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie, ale nie możemy tego absolutnie wykluczyć. No i druga sytuacja jest taka, że jeżeli skala tego problemu, dzisiaj to jest miliard dwieście milionów, ale jeżeli okaże się, że w ogóle w Krajowym Planie Odbudowy w innych obszarach dochodziło do podobnych nadużyć, no to możemy się spodziewać w ogóle wstrzymania środków europejskich, ale to już jest taka ostateczność. Mam nadzieję, że jeżeli Komisja Europejska na dzień dzisiejszy postawiła tezę, że na tym etapie ma się tym zajmować państwo polskie, to Ministerstwo Funduszy, premier przygotują takie kontrole, które wykażą te nieprawidłowości, do których dochodziło. No nie ma zgody nikogo na to, żeby z pieniędzy publicznych inwestować w kluby swingersów czy, czy w jachty. Natomiast to jest dużo bardziej skomplikowana sytuacja, ponieważ ci, którzy oceniają te wnioski, mają swoje parametry i te parametry muszą zostać spełnione. Jeżeli zostały spełnione, no to te wnioski zostają ocenione pozytywnie. Jeżeli nie zostały, no to wnioski zostają spełnione negatywnie. I pytanie jest bardziej do tych, którzy przygotowywali właśnie te parametry, te możliwości pozyskania, w jaki sposób, jak gdyby kto ich namówił do tego, aby w tak szerokim obszarach można było wykorzystywać te środki.
Mam takie poczucie, że gdyby w resorcie Grzegorza Pudy doszło do podobnej sytuacji, Mateusz Morawiecki pokazałby panu bardzo szybko czerwoną kartkę. Czy wiceprzewodnicząca Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i minister funduszy i polityki regionalnej pani Pełczyńska-Nałęcz zostanie zdymisjonowana pana zdaniem przez Donalda Tuska, czy tak naprawdę jest w sidłach tej koalicji, bo bez Polski dwa tysiące pięćdziesiąt rządu nie ma?
To jest dobre pytanie, panie redaktorze. Myślę, że ładnie pan to ujął. To znaczy, rozmawiałem z panem premierem niedawno Morawieckim, no, komunikując się w sprawie tego Krajowego Planu Odbudowy. Myślę, że to jest jasne, że minister w takim czasie, w jakim rządziło Prawo i Sprawiedliwość, po takiej dużej wpadce, po takim dużej kompromitacji dla całego rządu zostałby odwołany. Natomiast ten rząd nie kieruje się ani tym planem na przyszłość, ani planem jakiegoś rozwoju. Ten rząd na razie kieruje się głównie tym, aby trwać, aby się utrzymywać na powierzchni. No i niestety, ponieważ koalicjantów jest kilku, każdy każdego trzyma w szachu, więc to jest taka sytuacja, w której z jednej strony nie myślą do przodu, nie, nie chcą rozwijać naszego kraju, nie dlatego, bo tam zapewne jakieś osoby, które chcą to robić, są w tym rządzie, tylko dlatego, że jeden szachuje drugiego. Jeżeli ty mi to zrobisz, to ja tobie to zrobię, a jeżeli mi ty tego nie zrobisz, to ja tobie tego nie zrobię. To jest bardzo zła sytuacja dla naszego kraju, ogólnie rozumiana, bo taka rozchwiana łódka przez koalicję, czyli taka sytuacja, w której nie mogą warunki funkcjonowania tego obecnego rządu, powoduje, że jesteśmy bardzo narażeni z, i, z, i ze wschodu, i z zachodu. Także no zobaczymy, co, co się, co się wydarzy. Natomiast no myślę, że przynajmniej <clears throat> te zapowiedzi dotyczące wicepremiera, dotyczące pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz, no w tej chwili są bardzo mocno zachwiane.
Panie ministrze, wywołał pan te szachy, które są w koalicji. Jeden koalicjant szachuje drugiego, ale na tej szachownicy pojawił nam się nowy gracz, nowy król, nie jeden powie, czyli Karol Nawrocki. Zaprzysiężenie ma już za sobą i mówi tak. Sporo obiecaliście ludziom i ja dopilnuję tego, że, żeby to słowo było dotrzymane. Mam tutaj na myśli C P K w wersji, którą proponowaliście jako rząd, czyli pełne szprychy. Do tego ulgi, jeżeli chodzi o P I T dla rodzin wielodzietnych. Tych postulatów będzie zdecydowanie więcej. Czy w ten sposób Karol Nawrocki chce obnażać to, że ten rząd nie realizuje swoich obietnic i tak naprawdę nie ma żadnego sensu, aby trwał dalej?
No przede wszystkim pan prezydent Karol Nawrocki wykazuje się taką zwy-, zwykłą normalnością. Otóż zapowiadał w swojej kampanii obszary, elementy, projekty ustaw, które będzie chciał zgłosić i je zgłasza. To, to tak powinno wyglądać, panie redaktorze, w odróżnieniu do koalicji, e, która w tej chwili wiele obiecała, jak państwo zapewne pamiętają, w kampanii wyborczej, a nie robi nic. E, pan prezydent Karol Nawrocki zapowiadał w swojej kampanii no chociażby te punkty, o których pan e, wspominał i chce je realizować. To jest też takie sprawdzam dla Koalicji Obywatelskiej, jeżeli prezydent wychodzi ze swoimi wnioskami, z projektami ustaw, no to jednak jeżeli koalicji zależy na tym, aby w kraju działo się dobrze, a te ustawy mają służyć temu, aby ludziom, Polakom żyło się lepiej, no to z pewnością powinni te projekty popierać. A tu no zobaczymy, jak będzie, bo właśnie ta rozgrywka wewnętrzna, ta koalicyjna marmolada, ten miszmasz, który mamy w tej chwili, który widzimy, to zwalanie winy jeden na drugiego, daje nam prawo sądzić, przypuszczać, że no będzie z tym duży problem. I wtedy okaże się rzeczywiście, kto stoi po stronie Polaków. Czy obóz patriotyczny prawicowy, czy obecna Koalicja Obywatelska, która wiele obiecała, niewiele zdołała zrobić.
I ja się tutaj zastanawiam, bo strategia to może być wręcz diabelska, takie zdecydowane, stuprocentowe sprawdzam. Panie pośle, doskonale pan wie. I trafia taki, dajmy na to, projekt prezydencki pod głosowanie, czyli ulga dla rodzin wielodzietnych. Jak zachowa się P S L, który dba o polską rodzinę? Jak w przypadku kwoty wolnej od podatku w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych zachowa się Lewica? No właśnie. To znaczy, że być może ta koalicja się rozpadnie dużo wcześniej niż te terminowe dwa lata do końca kadencji.
No,
W to gracie?
nie, panie redaktorze, panie redaktorze, nie, no tu bym się aż, aż tak, aż tak bym się nie cieszył, bo oczywiście w tej koalicji wszystko wskazuje na to, że w normalnym układzie politycznym takiej koalicji by już nie było, ale Jedynym obszarem, elementem, który ich spina wciąż, stale i od wielu lat, to jest pieniądz. No bo mamy do, jak gdyby przykłady tego, jak było w czasach pierwszej Platformy i mamy te najświeższe informacje dotyczące, że nawet te środki dla przedsiębiorców bardzo często są podzielone wśród działaczy Platformy Obywatelskiej, a więc oni musieli mieć wiedzę na ten temat, aby skorzystać z możliwości wykorzystania tych pieniędzy. Tam po prostu nie ma myśli o Polsce, nie ma myśli o tym, w jakim kontekście wykorzystywać potencjał czy budżetu państwa, czy tych programów pana prezydenta, czy w ogóle środków europejskich. Tam jest po prostu trwanie na stanowisku ministra, premiera, wiceministra, wicepremiera, no po to, żeby sobie troszkę do kieszeni jeszcze tam no, dorobić. No to jest bardzo smutne, co w tej chwili mówię, ale to gołym okiem widać, że tutaj jak gdyby ten, ten, tą spoiwą w odróżnieniu do tego nurtu prawicowego, którym jest jakaś myśl, tak, wiara w Polskę, tu spoiwem po prostu jest coś bardzo prozaicznego, jest tym spoiwem pieniądz, a oprócz tego no, są osoby, które bezpośrednio zasłużyły się w Polsce, mówię zasłużyły w cudzysłowiu, tym, że działają na jej szkodę. No to kiedyś, mam nadzieję, będziemy mogli wyjaśnić, dlaczego wiele działań, które jest podejmowanych przez ten rząd, bardziej sprzyja rządowi Niemiec, federalnych Niemiec, czy, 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 czy bardzo często wpływa na sytuację w Rosji, poddaje się tej sytuacji, a nie wpływa na polepszenie jakości życia Polaków.
Prezydent w skrócie z taką legislacyjną ofensywą i od razu upominany jest, bo to jest chyba żółta kartka przez premiera i przez szefa M S Z-u, że mu się role pomyliły, że jest od reprezentowania Polski, a nie od rządzenia. Trochę traktowany jest jak uczniak, że jak zrozumie, na czym polega jego rola, to wtedy się dogadają. To jest ton, który chyba przebija jeszcze cały czas z kampanii wyborczej, która prezydenta być może tak, być może nie, kosztowała dużo zdrowia. I to jest moje pytanie. Czy w takim razie ta wojna pomiędzy dużym pałacem a małym pałacem jest nieunikniona?
Znaczy, mam nadzieję, że nie, dlatego w tych pierwszych pytaniach odpowiedziałem, że nie. Natomiast to wszystko zależy od tego, czy Donald Tusk ze swoją ekipą są w stanie zrozumieć, w jakiej sytuacji w tej chwili jest Polska. No bo z perspektywy kogoś, kto zarządza naszym krajem, nawet mając ministrów, którzy nie bardzo ogarniają tematy, no jednak musi mieć świadomość tego, że każdy ruch jest obserwowany również przez nasze środowiska za granicą, nasze i nie nasze, te sprzyjające i te niesprzyjające. W związku z tym, jeżeli ekipa Donalda Tuska, obecna Koalicja Obywatelska, będzie chciała iść na noże, to będzie szła na noże. Natomiast liczę na to, że zrozumieją w pewnym momencie, no można się o to też pomodlić, szanowni państwo, żeby w końcu zrozumieli, że taka wojna polsko-polska między rządem a prezydentem, tak jak to było w czasach prezydentury pana prezydenta Andrzeja Dudy, nie prowadzi do niczego dobrego, ponieważ my jesteśmy naprawdę w trudnej sytuacji geopolitycznej.
I jednak ten rząd powinien uszanować to, że ponad połowa Polaków wybrała pana prezydenta na to stanowisko i że ponad połowa Polaków dała właśnie czerwoną kartkę niekomu innemu jak Donaldowi Tuskowi, wybierając Karola Nawrockiego na prezydenta. Te role się zupełnie odwróciły. Jeżeli doświadczony polityk tego nie widzi, to znaczy, że nie jest doświadczonym politykiem, to znaczy, że nie, nie rozumie polityki.
Dziękuję bardzo za to spotkanie. Grzegorz Puda, poseł Prawa i Sprawiedliwości, były minister funduszy i polityki regionalnej, był moim Państwa gościem. Dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję serdecznie i jeszcze raz pozdrawiam wszystkich telewidzów. Dziękuję bardzo.
Państwu dziękujemy za uwagę. To był program Nie Tak. Premierowo od poniedziałku do piątku i to przez całe wakacje. O szesnastej czterdzieści pięć, powtórka osiemnasta trzydzieści. Polecamy się. Do zobaczenia.